Tak naprawdę najbardziej mnie rozśmieszyły te miny takiego twardziela, jakie, do, jakie Roman Giertych prezentował w telewizji, jaki to on jest twardy, mądry i tak dalej. A może by jego wariografem?
Nie, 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 nie.
Może to on mdlał tam, dostał nagle...
Ale chyba takim wariografem na wariatów też.
Nie. Widzieliśmy, jak bardzo twardy jest Roman Giertych, jak właśnie zemdlał w kluczowych momentach.
O, słabo mi, słabo mi.
Znowu przez wrześniarzy.
Roman Giertych cię oskarży o to, o to zobaczysz.
Oskarży się, będziemy siedzieć.
O, o, mdleje, o. Mdleje, panowie.
Będziemy siedzieć.
Ciekawe, jak to wyglądało. To byłaby świetna scena, ale słuchajcie, czy to nie byłaby to omdle, omdlenie, omdleusz, omdlenie omdleusza, czy nie byłaby świetną sceną jakiejś komedii sensacyjnej, takiej właśnie killera, czy czegoś takiego właśnie, jak ten Giertych mdleje, potem go, pamiętacie, w tym łóżku wywożą. Co za, co za żałosny, żałosny pajac.
Ale wiecie co, dla, dla, dla mnie Roman Giertych jest jednak jakimś, jest jednak absolutnym fenomenem. Po tym wszystkim, dla mnie Roman Giertych jest jednak absolutnym fenomenem. Po tym wszystkim, co widzieliśmy, w jaki sposób zachowywał się, w jaki sposób był odbierany, kiedy był ministrem edukacji, te jego słynne mundurki i tak dalej, i tak dalej, kiedy był znienawidzony przez Gazetę Wyborczą, przecież pamiętacie to słynne Roman do wora, czy Giertych do wora, wór do jeziora, no, morderstwo właściwie, młodzi ludzie protestowali i właściwie wszyscy zapomnieli o tym e, ważnym etapie życia Romana Giertycha.
Mhm.
E, I teraz mnóstwo ludzi uważa, że to jest jakby nowy człowiek, w zasadzie tylko jakieś niedobitki z Gazety Wyborczej, jak, jak redaktor Pacewicz, no teraz chyba w OKO press, e, formułuje wprost e, duże materiały, między innymi na Facebooku, przeciwko Romanowi Giertychowi, no nazywając go generalnie człowiekiem, który koniunkturalnie zmienił swoje, swoje poglądy, z niechęci czy wręcz nienawiści do Prawa i Sprawiedliwości, z tego co go spotkało, i koniunkturalnie jest w Platformie Obywatelskiej też pewnie instrumentalnie wykorzystywany przez Donalda Tuska, ponieważ ma duże, dużą motywację do tego, żeby no, w sposób nie do końca moim zdaniem uczciwy niszczyć Prawo i Sprawiedliwość i, i sam wizerunek Jarosława Kaczyńskiego, co widzieliśmy chociażby po, tym, po tej podłości z, tą, z, tą wario, z tym wariografem. Więc fenomen, fenomen, fenomenalny fenomen.
Wiesz co, tylko ja mam takie... Tylko ja mam takie wrażenie, że dopóki Roman Giertych siedział z tyłu i doradzał, czy jakby hamował te zapędy Platformy Obywatelskiej do dokonywania obyczajowej rewolucji i mówił, że to nie tędy droga, bo on był takim, takim konserwatystą w, w Platformie, ale się nie, ale się nie wychylał, to jego rola była jeszcze jakaś konstruktywna.
Roman Giertych. Sekundę też.
W momencie, kiedy on wychodzi na pierwszy plan i zaczyna brylować, i zaczyna tą swoją, tym swoim jadem, nienawiścią pluć i, i próbuje przeskoczyć w tej, w tej, w tej, w tej nienawiści Janusza Palikota, to staje się powoli obciążeniem. I zobaczycie, że zostanie wkrótce wypluty,
Może tak być.
Nie.
że zostanie wypluty.
Nie. Tam jest, lubię spiskowe teorie, wiem. Giertych byłby wypluty, gdyby nie to, że prawnie obsługiwał rodzinę Tusków. Giertych, Tusk próbował Giertycha wepchnąć przed wyborami. Wiadomo, że Giertych raz nie, Giertycha raz się nie udało wprowadzić do parlamentu. Tusk próbował Giertycha wpychać rozmaitymi środkami. Próbował go ożenić Kobosce i Koboska go próbował przez Hołownię, oni go zaczęli wprowadzać, ale równocześnie z miejsca zaczęli się tłumaczyć z tego, że wprowadzają, więc wiadomo było, że to było polecenie Tuska. Oni się wycofali i ostatecznie Tusk na siłę go wcisnął na listy wbrew dużej części jednak aparatu Platformy. To Tusk go holuje. Tam jest taka sytuacja, że po prostu Giertych musi być bezpieczny. No, yy, widać to.
Donald Tusk, Donald Tusk nie, nie znosi, jak ktoś jakby trzyma go za, za jakąś część ciała, tak? W związku z tym natychmiast
Ale pamiętajcie, że przez długi okres, przez długi, długi okres Roma, Roman Giertych był niezapraszalny do telewizji, ponieważ no, dziennikarze, wydawcy czuli do niego, nie chcę powiedzieć od razu, ale nie znajduję synonimu, <laughs> więc czuli do niego negatywne uczucia.
Myślę, że jest, myślę, że jest dużo osób, które trzymają.
niechęć, niechęć.
Nie, o niechęć, pewnego rodzaju niechęć związaną nie tylko ze wzrostem i był niezapraszalny. Teraz właściwie został zaproszony przez panią Schnepf i to dziesiątego kwietnia, no co wydaje mi się wyjątkowo niefortunnym niezbiegiem okoliczności.
No aczkolwiek w przypadku pani Schnepf i pana Giertycha uważam, że jest pewnego rodzaju taka osobowościowa, słucham?
Pokrewieństwo dusz. Pokrewieństwo, pokrewieństwo dusz i wysokiej inteligencji.
Harmonia, harmonia, harmonia. Jak to się mówi? Tak, jest taki chemia, chemia jest taka, taka, taki, to dokładnie.
Między nimi chemia, tak?
Tak.
I tym chemicznym akcentem kończymy tą, tą, tą rozmowę. Dziękuję wam bardzo za rozmowę. Państwu również dziękuję za uwagę.
My ci dziękujemy.
Zapraszam do komentowania, zapraszam do
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
lajkowania i zapraszam do subskrybowania naszego kanału.
Dziękujemy, że nas zapraszasz.
Dziękuję, do zobaczenia.